Moi drodzy, obserwuję to, co się dzieje w sieci. Obserwuję tego bydlaka starego Murańskiego, który przekracza kolejne, e, kolejne poziomy żenady. No, odwierca już ogromne poziomy poza dnem. Można się kłócić. Czasy są jakie są. Ludzie lubią różne dramy, konflikty. Natomiast dzieci to jest rzecz święta. Dzieci się nie tyka. Natomiast to gówno, chodzące gówno Murański, on nie ma żadnych, ale to żadnych hamulców. Atakowanie dziecka Nitra, który, umówmy się, no jest zwykłym internetowym głupkiem, no ale no ja nie widziałem, żeby któreś dzieci czyjeś dzieci atakował. Więc jakby na to nie ma absolutnie i nie powinno być e, zezwolenia. Wszyscy powinniśmy go medialnie zbanować, jednego i drugiego. I przestrzeń internetu powinna zostać uwolniona od tego chodzącego gówna, tego młodego i starego. Miejsce gówna jest w kiblu, a nie przestrzeni internetu. Przecież moje dziecko też atakował. I dlatego nie dziwcie mi się, że ja w grudniu wyjdę z nim do walki. Bo ja po prostu muszę mu wpierdolić. Siedział za takie gówno nie będę, więc muszę to zrobić na sportowo, w klatce. Oczywiście on nie chce już tej walki, bo robi wszystko, żeby to młody wyszedł za niego. Bo on wie, że dostanie wpierdol. Przecież to nic nie umie. To, to jest chodząca gangrena, która nic nie umie. Umie tylko dostać wpierdol. Robi wszystko, żeby jakiś konflikt wy, wybrzmiał mój z tym, z tym, z tym młodym. A ja powiedziałem, z młodym zawsze, ale najpierw stary. Więc najpierw ty musisz wyjść do oktagonu, stary bydlaku.